Żeby doprowadzić mieszkanie po pożarze do takiego stanu, musieliśmy
Pożyczyć prąd od sąsiada i przywrócić go z Tauronu. Spuścić wodę z pionów i ściągnąć grzejniki. Skuć wszystkie tynki i załadować 8 kontenerów gruzem. Podjąć decyzję o wyburzeniu ścianek działowych, po pęknięciach u sąsiada konsultacje z osobą z uprawnieniami.
Budownictwo z wielkiej płyty, gdzie już bym się zastanowił, jaki jest strop i jak to dobrze zrobić, czyli stare budynki, kamienice ze stropami często drewnianymi. Drewno charakteryzuje się tym, że ma zdolności do pełzania, czyli pod wpływem długotrwałego obciążenia pojawia się strzałka ugięcia, która jest trwała i nawet potem, gdybyśmy wyciągnęli taką belkę z konstrukcji, ta strzałka ugięcia nadal będzie. Jeżeli na środku, pod tym stropem, pod tą belką znajdowała się ściana działowa, to ta belka może się na niej opierać i gdy tą ściankę wyburzymy, to ten strop może jeszcze delikatnie się ugiąć i popękać na przykład sąsiadowi z góry ściana działowa.
Dodatkowo zrobić opinię kominiarską, żeby CWU było na gaz. Wyczyścić mydłem malarskim wszystkie ściany i sufity, zamontować zamówione na samym początku okna i dopiero jak teraz mieszkanie jest szczelne, robimy chlorowanie, ściągamy subit i zaraz ozonowanie. A już za chwilę trochę więcej o tych procesach. Bądź z nami przy tej przemianie, zaobserwuj.